Dlaczego ludzie często są niezadowoleni ze swojego terapeuty? Często możesz usłyszeć, że ktoś krytykuje w jakiś sposób swojego terapeutę, jest z niego niezadowolony. Często taka sytuacja może się zdarzyć, że innymi słowy po prostu specjalista, do którego idziesz, cię nie satysfakcjonuje, ponieważ tych różnych ekspertów od pracy nad twoją mentalnością, tak to trzeba określić, jest wielu, jest wiele różnych rodzajów specjalistów, ekspertów, których zadaniem jest pomagać ludziom w ich problemach wynikających z mentalności. Dobrze jest zrozumieć, czym jest taka pomoc. To jest praca nad mentalnością. Ludzie często sięgają po pierwszego, lepszego specjalistę, nie wiedząc za bardzo nic na temat mentalności, duchowości. Ludzie ci tak naprawdę nie wiedzą, jakiego specjalistę powinni wybrać, dobrać do swoich konkretnych problemów, które mają. I często to jest takie, że wybierają losową osobę, która akurat wyskoczy jako pierwsza, jako druga. Takie coś oczywiście nie ma zbyt dużego sensu. Nie mówię, że całkowicie nie ma to sensu. Mówię, że nie ma to zbyt dużego sensu. Jakiś mały sens w tym jest. To, co jest bardzo ważne, to wybór osoby w sposób przemyślany, czyli powinieneś znać, co dany specjalista ma do powiedzenia i czy ty z tym rezonujesz. Czyli to, co jest bardzo ważne dla zdrowia psychicznego, to wiara w siebie, w to, co ty myślisz. Postrzeganie twoich myśli jako czegoś wartościowego, a nie, że robisz po prostu to, co wyskoczy ci jako pierwszy wynik w wyszukiwarce. To nie jest podążanie za sobą, tylko jest to podążanie za tym, co przypadkowo, losowo ci się pojawia. Jeżeli to, co mówię w moich materiałach, jest dla Ciebie pomocne, zapraszam Cię do kontaktu. Możesz do mnie napisać na Facebooku lub na Instagramie i tam możemy się umówić na sesję online, na której pomogę Ci zrozumieć Twoją sytuację.